O, nie ma wysokiego, on tu rządzi.
Idzie, idzie.
Bo się zapytać, czy chce naftę stacjon.
Ale w Policach już zrobili chyba, nie będą stać, nie?
Nie wiem, co oni tam mają.
Nein, das ist Pilz und das ist Pilz.
Stój tam przy mamie, stój tam. Stój, Krystian. Krystian. Krystian.
Jaką teraz jedziemy bezpośrednio?
Nie wiem, co oni mają na myśli.
Po której będziemy w tych? Kolejny fotostop to chyba tam Gosław, Glink.
Tu jest Skolwin, te policja postój, ale chyba już zrobili zdjęcia wszystkie, bo już jesteśmy do tyłu troszeczkę.
Nie wiem, tu pan.
Ale jest Skolwin, wszystko jest.
Dobra, lecą, leci.
Tu idzie naczelnik, to więc oni zaraz.
No.
Jak z fotostopami, bo pan pyta.
Już idę.
No i dobrze. Już idzie naczelnik. To
Ja robimy też policję ten zakład tam. Też cholera tam tak to.
Bo już jesteśmy, mogliśmy wyjechać z Polic już. Już się pytała już, czy postawiać wjazd, ale nie słyszałem jej, nie?
Aha. No to Michel, policję, zakład, no maksymalnie 3 Minuten, tak na schnell, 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 nie?
Oni są nerwowi. Oni są nerwowi, bo do 15 roboty niby mają dzisiaj.
Na szybko.
Kto?
No, bo dzisiaj jest zamknięcie szlaku na 4 godziny.
Aha.
Gdzie mają?
Bo w sobotę od Polic do Turzynu od 15 do 19 jest zamknięcie szlaku w sobotę i niedzielę, a dzisiaj wyjątek i siedzą do 17.
Pomiędzy gdzie?
Aha.
A coś mi nie bardzo pasuje, bo przecież w sobotę zapierniczają pociągi.
No ale PLK rozporządziła od wcześniej, że od 15 do 19.
Niedługo to w ogóle będziemy jeździć tylko w południe.
Kto będzie kto pilnuje tych obiektów tam?
Nikt, no właśnie jak Linka podchodzi.
Kurwa mać, zobacz.
O co za kretyn.
O, no. No. I widzi przecież, ma dość dobre.
Ty.
No. No i właśnie mój na glinkach zostawili, to im okradli komputer, włamali się, okradli komputer i wszystko.
Komputer!
I tak będzie, i teraz będzie tak, że rano przyjdziemy, przyjdą do pracy
Jesteśmy w porządku, Boguś, co tam się...
i będziemy stali, bo nie będzie komu obsłużyć, bo urządzenia rozpieprzone.
A wie pan, że od nowego rozkładu od 6 do 22 będzie?
No to mówię, będzie tak, że przyjdą rano i nie będzie co włożyć, bo będą urządzenia rozpierniczone.
Przecież na głupie 4 godziny zamknęli i komputer już zmieniali.
No tak, no jak wyczuli, że nie ma nikogo, no to...
Na kamerze jest włączył kamerę, czy nie włączył?
A, to jest...
O, następny też.
Da Onkel Hermann muss Foto machen. Hermann, da.
Nie rusza ich, kurczę.
To na tym Kaliszu też tak jeżdżą.
A jeździł pan teraz po tym remoncie tego wałcza, tego nie wałcza, recza, na tym przejeździe? Jechał pan teraz?
Tak, jechałem.
Jak ten przejazd teraz jest?
Dobrze.
Dobrze zrobiony?
Tak, jest dobrze zrobione. O, i pojechał sobie, bo ja się zwolniłem, no to on pojechał.
Aha, no to... No. No.
Thomas.
Ale by należało przed każdym przejazdem to nic, tylko wstawać i wychodzić.
A potem się dziwią, że tyle wypadków.
No.
Alles drauf, nur was ist die Frage.
Nee, da, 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 da. Da, genau. Jetzt okay. So, jetzt.
Ale obchodzą pana wnuka?
Paparazzi. Das ist der Paparazzi. Gucken wir uns mal die Brille an, was er gemacht hat. Ja.
No to co? No to co? Was kaufen?
Kaufen?
Ja?
Christian mit, komm, machen ein Foto in Deutschland.
No.
No, tutaj to przecież okno było zamknięte.
No.
Gucken wir mal lang.
Cholera tutaj. Dobra, nie ma nic.
To się mamy gdzieś zatrzymać. Nie, na zakładzie, tak?
Na zakładzie.
Na zakładzie. Policja zakład.
Nie.
Ja.
Die lassen wir mal so.
Policja Störwart. Warum ist?
Ja.
Planung.
Müde? Müde?
Nein.
Nein.
Wenn ich die Augen frei mache, dann besser schon.
Ich gebe dann gleich noch mal. Guckt euch mal an. Guckt euch mal an. Hier,
Gleich. Mama zeigen.
Sarna jeszcze.
No.
Nie.
A nie.
Proszę.
Dwie, o. Ale jakie ładne, nie?
No, młody.
Młode, młode.
Zamiast to wyciąć te brzuski od razu tak podcinają, zamiast to wyciąć w cholerę od razu, bo to czym większa będzie problem większy.
Tym nie będzie im się chciało.
No, o, takie, tak, nie, ale potem to są problemy, bo to już duże jest, nieduże, zaraz będą piły, dźwigi, no bo tak jest.
Tak.
Zamiast to wyciąć od razu w cholerę, co to trzymać? Zagraża tylko bezpieczeństwu.
Tak. Ale twierdzą, że nie ma ruchu pasażerskiego, to po co?
Jest linia, powinna być utrzymana, a jak oni nie utrzymują, to my też nie jeździmy i tak się to kółko błędne zamyka. Tak można doprowadzić do upadku wszystko.
Dokładnie.
Halt neben Stationsschild.
Szyld, przed szyldem, nie?
Tak?
Czyli przed tablicą.
A szyld jest jeszcze?
No chyba jest stary, stary szyld, jest.
Alte Schild.
Jest, policja, zakład jest.
Policja zakład jest.
Ja.
Tak?
Weiter?
Tak, tak, słucham cię.
Aha.
No. Nie, no oni zdjęcia robią, ja bo dyżurna tam mnie nie słyszała, o co chodzi, wiesz, ja powiedziałem, że sesja zdjęciowa, nie?
In Fabrik, taśmociąg, rękaw i nach
Ja.
No nie, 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 nie.
statek, wasa, nie? O,
Ja, ja.
No.
automatische.
Tak, oczywiście, oni co chwilę zdjęcia robią na tych wszystkich tych, wiesz, no, no. No, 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 na razie, cześć. Już dzwonił, bo ona nie słyszała, dlaczego tam stoimy w Dębostrowie i z sieci zasilania dzwonił dyspozytor do mojego dyspozytora, czy tam coś z siecią.
Aha. Aha, z siecią. O, to dobrze, że suwają, cholera, chociaż.
Czy nie spadł? Może nie spadło. Tu? Przed tym, czy jak to może?
Weiter?
Bis neben Schild.
Przy szyldzie. Przy szyldzie.
Halten wir an oder fahren wir weiter?
Mist, ja.
Steht, weiter, weiter.
Weiter, weiter.
Jeszcze dalej, jeszcze dalej.
Stopp.
Stop. Stop. Ale Michel, tak, 3 Minuten.
Ja. 3 Minuten.
Ej.
Foto halt. Ja.
A, dobra.
Ich mache.
Machen.
Wir sind ein Team, Matthias. Ich bin nicht immer alleine.
Foto halt, Nico.
Nawet nie załączył.
Foto halt.
Dobra, bo ona nie słyszała mnie i tego.